Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wracamy do naszego słynnego stanu wojennego. Jak wyglądała, wyglądała sytuacja międzynarodowa, geostrategiczna wówczas naszego narodu i naszego kraju. Proszę Państwa, może zacznę tutaj od naszych zachodnich sąsiadów. Słynne N R D. Wpisałem mapy N R D, proszę Państwa, w trzech różnych. Mapa N R D, wiecie, jakie wyskakują kocopoły, to ludzkie pojęcie przechodzi. Proszę bardzo, ja tu N R D wpisuję, mapa, wyskakują mi jakieś, jakieś cuda na kiju <clears throat> i tak dalej, jakieś czasami samochody dziwne, ale porządnej mapy praktycznie to ciężko znaleźć. To tylko takie, taka dygresja. No ale w końcu udało mi się znaleźć e, jedną z tych map. No i proszę, jedziemy. Proszę Państwa, e, granica Polski, jak wiemy, czekajcie, walniemy tu jakiś ładny. Jak wiemy, tutaj granica Polski mniej więcej tak przebiegała, co nie? Tutaj mamy ten słynny N R D-ówek. <clears throat> No i my tutaj mm, P R L. Nie patrzcie, no to są ziemie odzyskane, tak zwane ziemie odzyskane. A więc jak wyglądała, wyglądała sytuacja przed stanem wojennym. Tutaj na tej flance zebranych było, różnie się szacuje. I są szacunki, one kiedyś tam wyjdą. N R D-ówek Niemcy zorganizowali tutaj przed grudniem, trzynastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego około dwustu tysięcy żołnierzy i drugie dwieście tysięcy żołnierzy to byli Rosjanie, którzy stacjonowali tutaj od Rostoku aż tutaj po Lipsk i tak dalej. Także w sumie tutaj ta mm, grupa zachodnia, mm, która miała zaatakować nas tutaj, Pol-, uderzyć na Polskie, jeszcze, jeszcze pamiętajmy, że to wszystko miało się wydarzyć w osiemdziesiątym pierwszym, jeszcze przed Bożym Narodzeniem, przed naszym świętem religijnym. Także ta grupa bojowa liczyła około czterystu tysięcy żołnierzy. Na co liczyli? Może tak. Polacy liczyli, sztab tutaj w Warszawie liczył, że będą walczyć z Niemcami, że będzie normalnie, będą bitwy i tak dalej. Był, był to jeden wielki błąd, ponieważ Niemcy nie zamierzali w ogóle tu walczyć. Niemcy zamierzali tylko i wyłącznie przekroczyć granicę i stanąć. Uważali, że oni, kiedy przekroczą granicę, taka mniej więcej doktryna wojenna funkcjonowała w N R D-ówku, przekroczenie granicy tutaj gdzieś, zatrzymanie się, <clears throat> a następnie co? A następnie Iwan, czyli Rusek, za nich sprawę załatwi.
Po prostu na taką taktykę się przymierzali Niemcy. Niemcy w ogóle nie, prze, nie przewidywali w swojej doktrynie wojennej walk z polskimi żołnierzami, ponieważ wiedzieli, że taka walka mogła być, byłaby to bardzo kosztowna. Oczywiście Polacy i tak, i tak by przegrali z przeważającą siłą. Nie Niemców, tylko ogólnie Układu Warszawskiego, ale w wyniku takich walk e, pozycyjnych zginęłoby bardzo wielu Niemców, więc e, w ich strategii było coś takiego. Przekroczamy granicę, okopujemy się, resztę załatwia za nas e, Iwan. Ruscy już będą wchodzili, potężny ostrzał artyleryjski i tak, i tym podobne działania, a następnie <clears throat> zakończenie akcji. Proszę Państwa, dość dobra mapa tutaj mi się wyświetliła, proszę Państwa, bo to, to jest mapa e, ziem odzyskanych. W doktrynie niemieckiej enerdowskiej, enerdowskiej e, cały czas istniał sentyment do tych ziem właśnie, do tych ziem. Oni mieli ten sentyment. Nie tyle, że chcieli je odzyskać w boju, ale ten sentyment pozostał. O ile zachodnia, zacho, zachodni <clears throat> żyli w wyjątkowym bogactwie i dobrobycie w stosunku do całego świata. R F N się rozwijał tak, że cały świat zagroził i oni, Niemcy zachodni, nie bardzo chcieli się swoim bogactwem dzielić nawet z N R D-ówkiem, a tym bardziej jakieś tam odzyskiwanie. Oni tu organizowali różnego typu akcje wspominkowe, jakieś tam przesiedleńcze, że oni pamiętają o swoich Mazurach, tutaj wiecie, jeszcze mamy Mazury, o swoich ziemiach za wschodnich, dla nich to jest Kresów Wschodnich, że oni, oni tym wszystkim pamiętają, natomiast nic w tym kierunku nie robili. Co innego N R D-ówek. N R D-ówek, <laughs> co, co się może wydać dziwne, był dość wrogo nastawiony do swoich współplemieńców z zachodu. Wcale nie było takiej przyjaźni między społeczeństwem N R D a R F N. Tak jak się to dzisiaj przedstawia, że ci, ci tutaj tam przeskakiwali przez ten słynny mur berliński, a tutaj mieliśmy to do enklawę. Ale N R D-ówek uważał, że jest zbyt mały pod kątem obszaru. I N R, mm, Stasi, czy w ogóle e, politycy z N R D-ówka uważali, że przy dobrej koniunkturze politycznej, przy odpowiednim bałaganie w Polsce, to N R D powiększy się o, o ten obszar. A wtedy będzie silnym państwem. Tak sobie to wyobrażali politycy tutaj z, w latach osiemdziesiątych, po, początek lat osiemdziesiątych do lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Proszę Państwa, <clears throat> nie ma żadnych dowodów i nigdy się nie znajdzie czegoś takiego, że Rosja kiedykolwiek, nawet sowiecka, czyli bolszewicy z Moskwy, kiedykolwiek w jakimkolwiek oświadczeniu zapewnili tutaj N R D-ówek, że przy, liczy się z czymś takim jak przyłączenie byłych ziem niemieckich do N R D. Nie ma czegoś takiego. W doktrynie sowieckiej to nie istniało i nie brali tego pod uwagę, ale <clears throat> jednocześnie nigdy nie zaprzeczali. Czym to było spowodowane? Proszę Państwa, chodzi o to, że oni nieoficjalnie to tak tłumaczyli, tak ja mówię takie, takim językiem prostym, żebyśmy się zrozumieli. Nieoficjalnie to oni tłumaczyli w sztabach tych takich, na, na różnych pogaduchach i tak dalej, w sztabie tutaj N R D ówka, że jak się ta wszystka zadyma się zacznie, no trzeba będzie interweniować, Układ Warszawski musi podjąć interwencję, bo innego wyjścia nie ma. Jaruzelski sobie nie radzi, udzielimy mu niezbędnej pomocy. To jest nasz, <laughs> oni byli przekonani, proszę Państwa, do trzynastego grudnia, że nasz generał Wojciech Jaruzelski, największy patriota Polski, że on jest ich człowiekiem. No, on ich nie zdradził, ale rzeczywiście zdradził komunę. Można powiedzieć, że udawał komunistę do ostatniego dnia, do ostatniej godziny, a tak naprawdę z komuną to obalił komunę. Ale to, to troszeczkę odjechałem. I teraz wracam do tej filozofii. Ruscy tu stacjonowało, ciężko to obliczyć, nie wiem. Ruscy nigdy, nigdy nie podawali jednostek, Rostok, nigdy nie poda-, ujawnili, ile w rzeczywistości w N R D funkcjonowa-, stacjonowało żołnierzy ruskich. Przypuszcza się, że mogło być nawet pół miliona żołnierzy. No ale to ja nie jestem tego pewien. Mogło tak być. Mogło, bo to jest ogromna rzesza ludzi. Ja uważam, że stacjonowało na terenie N R D nie mniej niż trzysta tysięcy żołnierzy. W mojej ocenie jest to taka kwestia logistyczna. Dobra. Co Rusy mówili? Rusy mówili, że jeżeli udzielimy pomocy Jaruzelskiemu, który nas o nią poprosi, bo oni byli przekonani, że Jaruzelski po, po trzy, jeszcze nie, oni nie spodziewali się trzynastego grudnia. Proszę Państwa, to było zaskoczenie dla całego Układu Warszawskiego. Moskwa była zaskoczona. Wszyscy byli zszokowani faktem, ale byli przekonani jeszcze wówczas, że po trzynastego grudnia, że pan generał wystąp, poprosi Układ Warszawski. Ach, za dużo odjeżdżam. Wracamy do tematu. Więc oni mówili, że po tej akcji to N R D, jak już się wszystko zadyma się zakończy, znowu przywrócimy pokój i porządek, to wy, bo wam najlepiej tu pasuje, wy jesteście najbliżej, więc wam tutaj, Niemcom z N R D ówka, przypadnie ochrona tych terenów. O, no coś tam oddamy Czechom, ponieważ, proszę Państwa, tu też był spór, ponieważ Czesi, o Czechach będzie później, kolejny film, więc co najmniej, co najmniej te tereny wracają do Rzeszy, no Tu gdzieś. A z tymi terenami się zobaczy, te tereny dostaną Czesi. Także Czechosłowacja miała się powiększyć o te tereny, a N R D nie mniej, jak tutaj chociaż N R D-owką, N R D-ówką, ta strefa okupacyjna N R D, <clears throat> bo oni obiecywali zarówno Czechom, jak i N R D-ówkom, że więcej dadzą, a Czechom znowu opowiadali co, tutaj ten taki klin, co nie, no to Czechom mówiono co innego, że Czesi, Czechosłowacja się powiększy tutaj o te rejony, a N R D-owcom mówiono, że, że o te. <laughs> Taka ściema. Oczywiście to była ściema niedyplomatyczna. Tego nie... To było przekazywane ruscy soldaci, rus, ruska kadra. Takie brednie zapodawała właśnie kadrze niemieckiej, dając do zrozumienia, że to jest jak najbardziej wszystko realne. No i, i to by było na tyle. Proszę Państwa, nie udało się, nie udało się, jak wiemy, trzynastego grudnia generał Wojciech Jaruzelski te wszystkie plany inwazyjne <clears throat> przekreślił. Teraz słuchajcie, tam na początku wspomniałem, trzysta tysięcy, tak? Proszę Państwa, tutaj na tej granicy były dość dobre warunki, mieli żołnierze. Tu były dobre namioty, dobre kontenery. Z tego, co tutaj wspominają żołnierze niemieccy, ruscy, zarówno oficerowie, jak i kadra poborowa przede wszystkim, były dobre warunki. Tu nie trzeba było spać w transporterach, w czołgach z odpalonymi silnikami. Pamiętajmy, że to był grudzień, zima. I to był już alarm. To, proszę Państwa, od połowy bodajże listopada był alarm bojowy. Jak wiem, zresztą kogo to interesuje, to wie, że już, już chyba dziesiątego grudnia Niemcy zablokowali granicę. Przygotowywali się już do desantu. Czekali na sygnał. Ale wracam do takiego zwykłe, zwykłego morale. Proszę Państwa, morale żołnierza niemieckiego było na wysokim poziomie tutaj. Co byśmy nie mówili, czy to są dobrze, czy to źle, to było na, na wysokim poziomie. Już wówczas w latach osiemdziesiątych dość dobrze wy, wyepi, e, ekwipowani byli i dość dobrze ich traktowano. Tutaj morale było dobre, czynimy, prawda, wracamy na swoje, w zasadzie to, to im tak podprogowo przekazywano, że wracamy na nasze swoje stare ziemie, prawda, aż tutaj pod Wrocław im obiecywano, tutaj Wrocław, Szczecin to naturalne, to wszystko wraca. Także tu ci żołnierze, ja mówię o takich zwykłych soldatach, nie, nie mieli źle. Jak wspominają, to akcja była przygotowana dość dobrze, warunki polowe co prawda były, ale Transportery, samochody, wszystko, dobre żarcie, dobra, do, dobre wyposażenie. No powtarzam się, no ale, ale to jest ważne. Morale tego żołnie-, żołnierza niemieckiego w grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku było, było na bardzo wysokim poziomie. Także byli przygotowani. No później oni, jeszcze tak na koniec wam to powiem, że, <laughs> że jeszcze styczeń, luty, bo później to wszystko to dość szybko, kiedy zorientowali się, że, że to nic nie wyjdzie z tej akcji na Polskę, że Jaruzelski, no że to przepadło, przepadła okazja, bo oni powinni uderzyć w sumie trzynastego, oni czternastego powinni uderzyć. Jeszcze mieli szansę przez pierwszy tydzień uderzyć na Polskę, ale przepa-, zaprzepaścili to, czekając na zaproszenie. Im dłużej czekali na zaproszenie, bo posłuchajcie, oni wszyscy czekali, kadra, tutaj kadra mm, Nerdówka, sztab Nerdówka, podległy oczywiście Moskwie, czekał na zaproszenie. No i się nie doczekał, <laughs> jak wiemy. I to było zaproszenie, później żałowali tego, że gdyby uderzyli, zresztą wspomnienia jest bardzo dużo, gdyby wtedy nie czekali na zaproszenie ze strony Jaruzelskiego, to mogłoby się, mogłaby się ta cała akcja powieść, a przez niezdecydowanie, no i zakaz ruskich, bo Ruski też się dali w konia zrobić. Powiem szczerze, że generał Jaruzelski zrobił ruskich też w konia. To jeszcze w styczniu, lutym, oni jeszcze liczyli do wiosny na zaproszenie, ale już to słabło z każdym dniem. Proszę Państwa, jeszcze w lutym N R D U liczył osiemdziesiątego drugiego roku, że wkroczy na tereny polskie, że jeszcze się uda, ale to już, to już były takie marzenia ściętej głowy, było już wiadomo. Ale dość, dość długo, także widzicie, grudzień, styczeń, luty, jeszcze prawie trzy miesiące e, trzymali e, wszystko, prawda, w stanie pełnej, pełnej gotowości bojowej e, i nic z tego nie wyszło. To by było na tyle. Trzymajcie się, moi drodzy.